Okej, a teraz znajdujemy się w domu handlowym Feniks. Felix. Nie, Feniks, przepraszam. Przejdziemy się tutaj jakimiś windami niemarkowymi. Zapraszam do oglądania. Jedziemy na piętro piąte. Spróbujemy na szóste. Nie, nie można. Do piątego chyba tylko. A jest to winda Spel-Rem. Co jest? Nie wiem, zatrzymała się. Może ja wcisnąłem pierwsze, nie wiem. W ogóle jakieś dziwne oznaczenia pięter. Kabina dziwna, lustro po bokach. Nie wiem, dobra. Nie Mark. Zwykły nie Mark. Kabina blaszana. Trzeszczy. Mamy zero. Niestety te dwie windy są zepsute. Ta nie działa, ta nie działa. Patrzcie sami. No to dzięki za obejrzenie.